Dzisiaj jest bardzo wyjątkowy dzień dla mnie. Stoję tutaj przed Wami i kieruję moje słowa do Was wszystkich. Dzień dobry, nazywam się Joanna Czarna-Nowocień. Prawie już 11 lat współpracuję z marką COLWAY. Przez ten czas miałam możliwość poznać i przetestować wszystkie produkty kosmetyczne, które firma wprowadziła na rynek. Mam swoje ulubione, bez których nie jestem w stanie się obejść. Moja poranna i wieczorna pielęgnacja nie może być bez żelu kolagenowego, atelowody komórkowej i kolagenu. Dzisiaj mam okazję i możliwość powiedzieć Wam o jednym z tych produktów, a mianowicie kolagen diamentowy. Dlaczego kolagen diamentowy? Kolagen diamentowy wydaje mi się, że wciąż jest jedynym takim produktem na świecie. Zawiera 151 aktywnych peptydów w środku i kwas hialuronowy. Co to oznacza? To oznacza to, że jest transdermalny i przenika w głąb naszej skóry. Kolagen diamentowy niesamowicie łatwo nawilża naszą buzię i wchłania się w naszą skórę. Jest mega wydajny. Wystarczy jedna kropelka na pokrycie mojej skóry buzi, szyi i dekoltu. Ten kolagen jest odporny na wysokie temperatury, więc nie ma tutaj znaczenia i problemu, gdzie jedziesz. On włożony do torebki zaklimatyzuje się bardzo dobrze w każdych warunkach. Komu przeznaczony jest ten kolagen? Kolagen przeznaczony jest dla skóry suchej, dla skóry potrzebującej i skóry dojrzałej. Powiem Wam tak szybciutko historię moją z tym kolagenem i z moją nową klientką. Na tą chwilę to już jest Bożenka, 70-letnia fantastyczna kobieta, moja koleżanka. Pojechałam do niej pierwszy raz, bo chciała masaż kolagenowy. Normalnie masaż kolagenowy robimy na platynie, ale ja uznałam, że jeśli ma 70 lat, to na pewno jej skóra będzie potrzebowała czegoś ekstra. Wtłoczyłam Bożence 10 ampułek, 10 pompek tego kolagenu. Bożenka zachwycona. Odczucie aksamitności i jędrności nawilżenia natychmiast, ale efekty zobaczyła po przebudzeniu. Gdy wstała i poszła do lustra, mówi: wow! Tak wyglądała, że powiedziała: mogę teraz iść do miasta, nie muszę nawet się myć ani malować. Więc sami widzicie, kolagen ten naprawdę czyni cuda. Tak jak mówiłam, nawilża, wygładza, Przeciwdziała procesom starzenia się skóry, uelastycznia. Dla każdego. Więcej informacji o tym kolagenie znajdziecie na stronie COLway. A teraz życzę Wam wszystkim miłego oglądania konferencji i gorąco pozdrawiam.